O! O, o.
Nie nagrałeś.
Teraz to trzeba nagrywać. Jaki był dwa tysiące dwudziesty, wszyscy wiemy. I nasz początek roku nie był wyjątkiem. Parę dni przed wyjazdem na wośpowy rajd do Elbląga ułamałem mocowanie resora w ramie w Oplu.
Ruszyłem i odpadło.
Umieraliśmy na śniegołazach. Nagrywałem cross country z Piotrkiem Borysem z G T C. Byliśmy raperami w dobrej sprawie.
Teraz my ahooyprzygodo nagrywamy błotne rapsy.
Byliśmy na psim rajdzie. Sprzedałem Opla. Kupiłem witarkę. Nagrywaliśmy rajdy serii Off-Road Challenge. Byłem na obu rajdach teren wizji.
Dziękuję.
Pięknie. Chcesz coś powiedzieć? Dobra. Nakręciliśmy film o Offroad Taxi. Odwiedziłem Traska, żeby zobaczyć, jak wygląda Kermit. Próbowaliśmy nagrać urbexy, no ale niestety nie wyszło to do końca. Byliśmy na wyprawie z The Spice of Life. Testowaliśmy na niej nowy mikrofon. Mamy nowego członka w ekipie. Testowaliśmy e-bajki. Mimo że cię nagrywam, nie wypierdol się. Przynajmniej nie od razu. No, próbuj.
O.
Przed wyjazdem na Las Vegas cztery na cztery popsuła się Vitara. Tamte strony to jest chyba jakaś klątwa.
Nie? Srać mi się chce, boli mnie głowa, chcę do domu. Na chuj komu te głupie offroady, ja pierdolę.
Byliśmy na treningu R F C w Elblągu. Dziękujemy Wam, że jest Was coraz więcej i mam nadzieję, że będzie za rok nas jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej. No i do zobaczyska w nowym roku.
A chuj przygodo.